Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj dwa filmy. Pierwszy, ten, którego będziecie dzisiaj oglądać, trening siłowy. Pokażę Wam, jak ja wykonuję martwy ciąg, w jakiej konfiguracji, ile zaczynam, od ilu powtórzeń zaczynam, od jakiego ciężaru, na jakim skończyłem dzisiaj trening. Zobaczycie technikę, liczę na jakieś komentarze, jakąś dyskusję. Pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie mój kanał. Jestem nowym jakby kanałem, więc mam nadzieję, że dotrę do jak największej ilości osób. A tym razem zapraszam do oglądania. Witamy ponownie na moim kanale, jesteśmy na siłowni. Dzisiaj zajmujemy się ćwiczeniem dla trenujących na siłowni, dla zaawansowanych, martwy ciąg i podchodzenie do maksu. W moim przypadku maks to jest na dzisiejszym treningu 125 kg. Zaczynam od 10 powtórzeń na ciężarze 60 kg, ponieważ musi być jakaś rozgrzewka. Następnie zwiększam o 20 kg. Pamiętajcie o aktywacji łopatki do tyłu, łokcie do środka, pośladki napięte, brzuch wciągnięty, napięty brzuch i dopiero z wydechem idziemy do góry. Tutaj zmniejszam już ilość powtórzeń do 5, ale ciężar jest już większy. Trzecia seria to już tylko dwa powtórzenia. Znowu aktywuję maksymalnie łopatki, aktywuję pośladki, wykonuję dwa ćwiczenia na dużej dynamice i odkładam ciężar. Czwarta seria to jest już u mnie właściwa. Podchodzę do mojego maksymalnego ciężaru 125 kg, maksymalne napięcie, podnoszę do góry ciężar i bardzo ważne, utrzymuję ciężar w górze przez około 10-15 sekund, napinając maksymalnie całe ciało. Tak wykonuję martwy ciąg.